Okej, patrzy sobie człowiek na plakaty, idzie do kina z myślą, że to jakiś spin-off Planety Małp, a tutaj biopic o Robinie Williamsie. No dobra, to może trochę nie działa, ponieważ polski tytuł zdradza. <laughs> Zdradza, o kim jest film, ale po prostu chciałbym być przy tej rozmowie, gdy pierwszy raz ktoś jakiemuś producentowi, co ma wyłożyć hajs na ten film, powiedział: więc tak, będzie biopic, Robin Williams, piosenki, wiesz, sprzeda się wszystko, tylko Robin będzie małpą. Better Man, czyli Better Man, niesamowity Robbie Williams. To film od Michaela Gracie'ego, którego możecie znać z filmu Greatest Showman, który opowiada nam historię tytułowego w polskiej wersji Robbiego Williamsa, który wewnątrz filmu jest szympansem. <laughs> I jest to biopic, przechodzimy gdzieś tam przez dużą część jego kariery, przez lata i tak dalej, i tak dalej. I jest to zaskakująca decyzja właśnie z tym CGI-owym szympansem, prawda, motion capture, które w ogóle świetnie ten aktor odgrywa, no bo to nie robi siebie, gra, tylko głos podkłada. Natomiast jest to jedna z tych decyzji, taka sztuczka filmowa, gdzie człowiek po prostu myśli, dobra, okej, albo to jest jakiś geniusz, albo idiotyzm. <laughs> No nie? I muszę powiedzieć, że szedłem z dużą dozą sceptycyzmu na ten film. Ale to działa, to działa, to działa, to po prostu eureka, no nie? Nie, nie, że to jest jakiś największy geniusz w historii kina, ale muszę powiedzieć, że jakby jest to fajny pomysł i jest to w ogóle drugi biopic w krótkim okresie po Kneecap, hip-hopowa rewolucja, którą by the way bardzo polecam, który po prostu mnie zaskakuje, że hej, biopiki wciąż mogą żyć, bo ja jestem trochę hejterem slasherów w horrorach i biopików ze względu na ten szablon, który po prostu ciągle jest powtarzany i nudny i odgrzewany i taki doimy hajs na znanej formule, nie robiąc nic nowego, a tutaj proszę bardzo, można. Michael Gracey robi naprawdę świetną robotę, tylko mam nadzieję, żeby się nie okazał przypadkiem hostem dla Voldemorta z tyłu głowy, ale to tam nieważne. Czy nie, że to jest jakiś najlepszy film w historii kina, czy coś w tym stylu, ale jestem pozytywnie zaskoczony. Po pierwsze, no już powiedzmy o tej małpie, albo może nie inaczej, z drugiej strony, żeby wyjaśnić małpę, jest to film o sukcesach Robbiego Williamsa, bo jego kariera, wiadomo, no został znanym piosenkarzem. Zresztą ja w ogóle byłem super fanem Robbiego, w sensie jego muzyki. Z 15-20 lat temu słuchałem wszystkich piosenek i tak dalej, ale już od tamtej pory jakoś nie wiem, no nie wiem, nie puszczam go sobie, że tak powiem. Natomiast nigdy nie wiedziałem nic o jego życiu prywatnym. No wiecie, miałem 10 lat, słuchałem piosenki, nie wiem, nie czytałem, no nie wiem, nie czytałem wtedy Pudelka, nawet nie było, tak? Ale nie czytałem wtedy jakiś plotek w gazetach, co tam Robbie Williams robił i tak dalej. Może byłem też za młody, mnie to nie interesowało. Natomiast nie znałem jego kariery, że jakichś tam burzliwszych momentów, albo że był kontrowersyjną osobą, albo co on tam, nie wiem, jak się zachowywał na scenie. Natomiast bez wątpienia, no był kontrowersyjną osobą i jego życie, pomimo tego, że tak ogólnie patrzymy, no sukces, znany piosenkarz i tak dalej, bogaty, wiecie, znany, sława, dzisiejsze czasy, prawda, wszyscy go znają, ale To jest historia porażek. Ten film, i dlatego jest ciekawy, to jest historia jego sukcesów, ale przede wszystkim porażek. I to się cały czas te wzloty i upadki i tak naprawdę bardziej bym nawet powiedział, że tych upadków. To jest bardzo ciekawy takie zagłębienie się w jego psychikę, gdzie od samego początku swojego życia, albo przynajmniej tam od tych lat dziecięcych, gdzie już ze względu na jaką presję ojciec wywierał i inne różne rzeczy, to jaką on presję sam na sobie wywierał, tak? On cały czas z tyłu głowy po prostu ma diabełka, który mu podpowiada, że do niczego się nie nadaje i nic nie osiągnie i tak dalej. I żaden wymiar, bo o tym jest ten film, bardzo ciekawa w ogóle taka teza jest w tym filmie, albo przynajmniej tezę możemy może wysnuć po filmie. Natomiast rozpatrujemy, czy sława go uleczy, czy sława, czy jakby, albo jaki poziom sławy może go uleczyć, na jakim poziomie sławy wszystko się ułoży. I okazuje się, że na żadnym, no ale to nie jest żaden spoiler w tym sensie, że już widzieliśmy to, wiecie, w świecie wielokrotnie, tak? To znaczy wraz z rosnącą sławą, jeśli wcześniej mieliśmy nieprzepracowane pewne rzeczy, one się pewnie albo tylko pogłębią, albo tylko zostanie otwarta furtka do rzeczy, które niszczą sławne i bogate osoby, imprezy, narkotyki i tak dalej. I prawda jest taka, że bez psychoterapii, <laughs> bez po prostu naprawy siebie jako człowieka, żadna ilość pieniędzy albo właśnie no, rozpoznawalności czy sukcesu nie pomoże. Chociaż oczywiście warto mieć pieniądze, żeby móc wydać na tą psychoterapię, nie? Także ja nie mówię, że nie, <laughs> ale jest to ciekawe, ponieważ nie jest to kolejny biopic, gdzie wiecie, wątpili w niego w pierwszym akcie, więc w drugim wszystkim udowodnił i same sukcesy, no nie? No nie, na każdy sukces tutaj przypadają złe rzeczy, które sam sobie robił poniekąd, tak? To znaczy cały film obserwujemy go z takim, o nie psuj sobie tej kariery, o nie rób tego, o mój Boże, mówią ci nie rób tego, a ty to robisz, nie? I z drugiej strony ja tutaj coś bardzo uniwersalnego, albo może osobistego bardziej odnajduję, bo też, zresztą kto z was nie ma jakichś momentów w swoim życiu, gdzie macie wrażenie, że sami je sabotujecie, albo że w siebie nie wierzycie, albo że jakieś robicie coś, co wiecie, że nie powinniście, no to nawet na co dzień, na jakichś prostych, codziennych, przyziemnych, prawda, rzeczach, czy przy prostych zadaniach i decyzjach, myślę, że jesteśmy w stanie się z tym jakoś utożsamić, że podejmujemy złe decyzje, a on po prostu, wiecie, no w tym takim trochę wyższym pułapie kogoś sławnego i, prawda, na większą skalę. Natomiast wychodzi on na bardzo ciekawą osobę. Oczywiście jest strasznym jajcarzem i widać, że lubi przygodę i śpiewa i tak dalej, ale popełnia non-stop różne takie osobiste błędy w związkach, właśnie jeśli chodzi o narkotyki, jeśli chodzi o traktowanie siebie i bliskich i zespołu i jakieś takie dziecinne podejście do tej kariery. Jest dużo ciekawych elementów, a to wszystko jeszcze z tą małpą. No ta małpa, ten szympans, mogłoby się wydawać, że to będzie coś głupiego, że to będzie odwracało uwagę, ale nie, to jest właśnie ciekawe, ponieważ Z jednej strony nie widzimy dosłownie Robbiego Williamsa, ale z drugiej strony właśnie on się wyróżnia, on się świeci, on jest jak taki, jak postać z gry komputerowej, która jest podświetlona, jest po prostu jakby czujemy, że jesteśmy z nim personalnie w tej historii. Widziałem w ogóle wywiad, mówię, skąd ta małpa? I on z tym reżyserem po prostu, reżyser go zapytał, jako jakie zwierzę się widzisz? I on powiedział, że jako performing monkey, tak? Że jako taka, to jest, tak mówi, to jest, nie wiem, czy to jest idiom po prostu, że po prostu jako małpa, którą ciągle ktoś wysyła na scenę na zasadzie sztuczek w zoo, tak? Jak takie cyrkowe zwierzę. Bardzo ciekawe. <laughs> Muszę powiedzieć, że naprawdę kino w takich właśnie momentach jest taki mały sukces kina to jest. No bo nie, że zrobienie z niego małpy w tym filmie to jest jakiś, wiecie, kinematografia wywrócona do góry nogami, ale to jest ciekawe, że właśnie takie dziwne, nietypowe decyzje mogą działać i nawet potencjalnie poszerzają potencjał filmu, nie? I to rzeczywiście działało. Bardzo szybko zapomniałem o tym, że patrzę na małpę w takim sensie, żeby mnie to miało jakoś wybijać, a za to cały czas czułem, że to jest jego historia, jest inny od reszty, jesteśmy w jego głowie, on się tak widzi, wiecie o co chodzi, tak? Dało to coś więcej. To naprawdę było spoko. Nie było też tego całego elementu pod tytułem, czy aktor, który go gra, jest podobny, wiecie, jak mamy często przy filmach, że jest młody Han Solo i prawda, czy on mi przypomina, czy nie, o, brzmi jak tamten, no nie brzmi jak tamten. To też zostało to wyjęte, ponieważ brzmi jak on i jakby od początku mamy narzuconą taką umowność tego świata, szczególnie, że jest to świat często teledyskowo, musicalowo podkręcony w stronę, wiecie, że nie jest realistycznie, tylko po prostu przebijamy w piosenkę. Więc to wszystko działało, a jak już mówimy o przebijaniu w piosenki, też mi się podobały właśnie czy układy taneczne, gdy kręcili rzeczywiście jakieś teledyski. Ja tych teledysków teraz nie oglądałem, ale podejrzewam, że ten teledysk, który tutaj jest pokazany, jest jakąś formą odwzorowania tego, co kiedyś naprawdę zrobili. Mogę się mylić, ale tak bym zgadywał. Możecie sami sprawdzić. Natomiast te takie teledyskowe momenty, gdzie jest, nie wiem, tam wielu tancerzy i jakaś choreografia i tak dalej, były bardzo fajne, no bo były zrobione, czy odwzorowując, czy teraz to wymyślili, to nieważne, ale były zrobione jak po prostu bardzo dobry teledysk. Czy jakieś nawet takie personalne, gdy wpada na jakąś tam dziewczynę i razem tańczą we dwoje. To jest taka całkiem fajna scena choreografii tanecznej, która jakby nadała temu filmowi energię i taki... Jakby to jest ta dobra twarz musicalu jak dla mnie, gdzie było naprawdę wszystko sensowne. Nie czułem tego, że historia cierpi przez to, że zaraz nagle bez sensu tańczą, tylko miało to sens, szczególnie w kontekście postaci Robbiego Williamsa, który jest takim trochę pajacującym, ciągle śpiewającym, tańczącym, prawda, ekstrawertycznym, dziwnym człowiekiem. To pasuje do jego osobowości, że on nagle przebija w piosenkę, no nie? Że ten musical pasuje do niego. Energia tego filmu pasuje do energii Robbiego lub na odwrót. No ale jak zwykle najmocniejsze punkty jak dla mnie to były te, gdzie widzimy tego pogłębionego bohatera, jego psychikę, jego po prostu walkę z codziennością, walkę z problemami, walkę z brakiem wiary w siebie, po prostu tego demona z tyłu na ramieniu, który wam cały czas podpowiada, że jesteście do niczego, nic nie osiągniecie, nawet będąc na szczycie. To było ciekawe, to jest fajne, bo Zawsze o tym myślę, że bardzo często ludzie, szczególnie, nie wiem, biedni, którzy nie mają, właśnie nie są sławni i tak dalej, myślą, czy myślimy, że o, jak gdybym tam zrobił, właśnie był piosenkarzem, nie miałbym żadnych problemów, czemu ten tam jakiś bogaty piosenkarz w ogóle jakieś, nie wiem, samobójstwa popełniają coś, to tak nie działa. Na każdym stadium, od najbiedniejszego do najbogatszego, nasza psychika to jest po prostu, to jest człowiek, to jest głupia biologiczna maszyna, która równie dobrze może mieć depresję będąc bogatym, albo nieprzepracowane problemy z dzieciństwa mogą być jeszcze mocniejsze i wręcz bardziej szalejące, jak jesteśmy niby na szczycie. Szczególnie jak dochodzą narkotyki, imprezy i presja rodziny, presja społeczna i tak dalej. Zawsze mnie to ciekawiło, no jest coś ciekawego w takim oglądaniu sławnych ludzi, nie? Jak sobie jakiś dzieciak, który zyskał szybko sławę względnie, z tym radzi, nie? To jest ciekawe i to bardzo, bardzo, bardzo często, zwróćcie uwagę, przy wszystkich tych Michaelach Jacksonach i innych osobach, bardzo często to są historie, gdzie na pozór patrzycie, o, bogaty, sławny, super, a jak tylko się trochę zagłębicie, to nagle jest tak, o nie, jest pełna smutku, jest pełna cierpienia, pełna problemów, pełna wyrzeczeń. Jakby i myślę, że jest to ciekawe, no nie? Że <laughs> no po prostu jest to ciekawe i ten film to wykorzystuje i jakoś tam opowiada. Powiedziałbym, że jest trochę za długi, 2 godziny z hakiem i jest pewna powtarzalność tych wzlotów i upadków i tam wiadomo, obligatoryjnie co 15 minut jakaś tam znana piosenka, wszystkie fajne, ale no wiecie, nie? Jakby może też troszeczkę nie będę zdradzał, ale końcówka, podsumowanie filmu takie bardzo filmowe. Wolałbym, żeby poszło dużo odważniej w stronę dramatyczną, ale generalnie film, wiecie, jest dobrze wyreżyserowany. Muszę powiedzieć, ten reżyser w ogóle, ja nie oglądałem, wiem, bijcie mnie, możecie mnie napieprzać w komentarzach. Nie oglądałem The Greatest Showman, a to jest film przez wiele osób uważany za genialny, taki mi tak po prostu przemknął gdzieś tam obok, akurat nie wiem co wtedy, to jakieś chyba święta były, ja nie miałem czasu, nie wiem, no i po prostu nie poszedłem na ten film, do dzisiaj go nie oglądałem, a potem był na jakichś listach najlepszych filmów, wiele osób wspomina jako o, to był zaskakująco dobry film, ludzie mówią, że ich ulubiony i w ogóle i ten, także nie wiem, no jeśli chcecie, żebym obejrzał Greatest Showman, zostawcie łapkę w górę. Aha, profesjonalny youtuber, nie? No, a tak serio, no nie oglądałem, ale widzę, że ten reżyser ma jaja i ma potencjał i jest jakby... Czekam na więcej od niego, bez wątpienia, nie? Są bardzo ciekawe, dziwne, takie fantastyczne wręcz sekwencje związane z tą jego byciem małpą i jakby to, co się dzieje w jego psychice, odgrywa się często na ekranie. No po prostu ten film eksperymentuje momentami. Nawet powiem szczerze, że chciałbym więcej. Że za każdym razem, jak ten film wchodzi w takie zwyczajne tony, to tak, wiecie, ten szablon zaczyna coraz bardziej gdzieś tam przebijać. Im ten film jest dziwniejszy, bardziej oddający właśnie jego psychikę, czyli to jest to, co najciekawsze w tym filmie, czyli po prostu mózg Robbiego Williamsa w trakcie kariery, tym było lepiej. Ale generalnie pozytywne zaskoczenie. Obejrzałem film o piosenkarzu, który wygląda jak małpa. 7, ha, dobry. Nie, a serio, no byłem zaskoczony pozytywnie. Ej, musicale zaskakują pozytywnie, ej, biorę to. Bierę. Teraz poproszę ze dwa zajebiste slashery, które bawią się gatunkiem i robią coś nowego. 2025 będę ukontentowany. Czekam na wasze opinie, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.